Zadanie optymalizacyjne. Rozważamy zbiór ostrosłupów spełniających następujące warunki. Podstawą ostrosłupa jest romb o boku dziesięć. No ja przy okazji już sobie zacznę notować, a zatem mam ostrosłup czworokątny, bo jest romb, czyli mam dychę w podstawie. I zwróćcie uwagę na mój rysunek już, bardzo on przypomina ostrosłup prawidłowy, czworokątny, gdzie w podstawie jest kwadrat, ale my musimy pamiętać, że tu jest romb, bo będzie to miało bardzo duże znaczenie. Drugi warunek. Wszystkie ściany boczne są nachylone do płaszczyzny podstawy pod tym samym kątem. No to wiemy, że tutaj może być tak, wszędzie jest alfa, no to to później nam się to jeszcze przyda. Suma długości wysokości ostrosłupa i wysokości jednej ściany bocznej jest równa osiem. Suma długości wysokości ostrosłupa, czyli tradycyjnie duże H to jest wysokość ostrosłupa plus wysokość ściany bocznej jest równa osiem. No to nasze H małe jest tu, duże H jest tu. Wyznacz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa, którego objętość jest największa. Będziemy liczyć pole powierzchni całkowitej, ale musimy dowiedzieć się, którego ostrosłupa objętość jest największa. Dlatego zaczniemy tutaj od objętości, a objętość ostrosłupa tradycyjnie liczymy jako jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Tutaj mamy zależność między wysokością ściany bocznej i wysokością ostrosłupa, gdzie można by było to przekształcić jako osiem odjąć duże H. Tradycyjnie, gdyby to był kwadrat, to byśmy nie mieli problemu tutaj, bo mielibyśmy taką sytuację, że duże H, małe h, tutaj byśmy wiedzieli, że jest połowa długości podstawy i tak dalej, i tak dalej. Ale skąd byśmy to wiedzieli? Wiemy przecież, że musimy wrysować tą wysokość ściany bocznej tutaj pod kątem prostym do krawędzi podstawy oraz tutaj pod kątem prostym w tej płaszczyźnie. Nie dość, że pionowo w ścianie bocznej pod kątem prostym, to również tutaj musi być kąt prosty. I tu zaczyna się robić ciekawie, bo jeżeli wrysuję sobie ten właśnie nasz odcinek, nazwijmy go sobie x, on będzie tutaj. Wrysuję sobie go pod kątem prostym do krawędzi podstawy, to jestem tutaj. I tutaj przetną się w jednym punkcie. Ale to, jak widać na rysunku, nie jest to połowa boku. Możemy sobie oznaczyć, że skoro tutaj jest x, no to tutaj jest y. Pytanie w takim razie, czy x jest równy y. Czy to jest prawda? I tutaj przychodzi nam z pomocą ta druga kropeczka, czyli ten drugi warunek. Wszystkie ściany boczne są nachylone do płaszczyzny podstawy pod tym samym kątem.
I jest stwierdzenie, które mówi, że jeżeli wszystkie ściany boczne są nachylone do płaszczyzny podstawy pod tym samym kątem, to w podstawę można wpisać okrąg, a spodek wysokości jest środkiem tego okręgu. A zatem teraz wybaczcie mi rysunek, więc ten nasz x jest środkiem tego okręgu. A zatem jeżeli ten okrąg jest styczny wewnętrznie do tego rombu, to punkty styczności, promień do punktu styczności idzie pod kątem prostym. Zatem nasz x jest promieniem tego okręgu i nasz y również jest promieniem okręgu, a zatem x jest równy y. No i co nam potem? My wiemy, że pole podstawy nie mamy przekątnych, ale romb też jest równoległobokiem, zatem możemy użyć a razy h, gdzie a jest bokiem, h wysokością opuszczoną na ten bok. W takim razie a mamy dziesięć, czyli dziesięć razy i naszą wysokością będzie tutaj te dwa promienie, czyli dwa r. Czyli nasze pole podstawy to jest dwadzieścia r. Skoro już tutaj w polu podstawy użyłem r, to tutaj to zamażemy, zrobimy, że tutaj jest r. I będziemy się trzymać zmiennej r. Dobra, w takim razie nasza objętość to już nam się tutaj aktualizuje. Mamy jedną trzecią pola podstawy, czyli jedna trzecia dwadzieścia r razy h, a my wiemy, że to r występuje tutaj w trójkącie prostokątnym razem z dużą wysokością i z małą wysokością, a one są od siebie zależne. W takim razie z twierdzenia Pitagorasa możemy zapisać, że h kwadrat dodać r kwadrat jest równy małe h kwadrat. Za h sobie podstawimy to, co tutaj wyznaczyliśmy, czyli mamy r kwadrat, to się równa, no i mamy osiem odjąć h kwadrat całość i odjąć jeszcze h kwadrat. W takim razie no r kwadrat, no to tutaj szybko już wzór skróconego mnożenia sześćdziesiąt cztery odjąć szesnaście h, dodać h kwadrat, odjąć h kwadrat. W takim razie to się redukuje i nasz r to jest pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, to można szesnaście przed nawias wyciągnąć, czyli mamy cztery odjąć h. Specjalnie już wyciągnąłem przed nawias to szesnaście, żeby można było przed pierwiastek wyciągnąć czwórkę, czyli mamy cztery odjąć h i tutaj ważna uwaga, skoro jesteśmy pod pierwiastkiem, tutaj jest odjąć rzecz jasna, skoro jesteśmy pod pierwiastkiem z niewiadomą, to warto by było się zastanowić nad tym, co pod tym pierwiastkiem może być, a co nie może być, bo wiemy oczywiście, że h, skoro jest naszą zmienną, to musi być większą od zera, bo h to jest wysokość. No sorry, ostrosłup o ujemnej wysokości, nie ze mną te numery. Dalej oraz drugi warunek, to co pod pierwiastkiem powinno być większe lub równe zero, czyli cztery odjąć h Póki co napiszę sobie większe od zera, ale czy może być równe zero? Jeżeli to, co jest pod pierwiastkiem, będzie równe zero, to promień będzie równy zero, czyli też nie do końca. Czyli właśnie dlatego zostawimy większe od zera, czyli cztery powinno być w ten sposób, czyli mamy h mniejsze od czterech. To jeszcze napiszę h mniejsze od czterech. Zatem nasze h należy od zera do czterech. No dobra, mamy sobie naszego R. Gdzie on jest? Tutaj jest. To jest nasz R. A zatem nasza objętość, tutaj aktualizujemy już ją, mamy jedną trzecią razy dwadzieścia naszych R-ów. A nasz R jest tu, czyli mamy dwadzieścia razy cztery, pierwiastki cztery odjąć h i jeszcze razy h. I tutaj już widać, zaraz to będę upraszczał, ale tutaj już widać, że nasza objętość jest zależna od długości wysokości. Może tak powiem, no oczywiście, ale no, mm, mamy obliczyć objętość największą, czyli można powiedzieć, że to jest funkcja zmiennej h. Yy, I to jest nasza objętość, to jest funkcja zmiennej h. Yy, a zatem dwadzieścia razy cztery, osiemdziesiąt trzecich h razy jakiś tam pierwiastek i mamy. Dobra, ten, to h można wrzucić pod, pod pierwiastek, czyli mamy osiemdziesiąt trzecich. Otwieram większy pierwiastek i mamy cztery h kwadrat, odjąć h do trzeciej. Dobra. I teraz tak, zastanówmy się, czym jest nasza funkcja zmiennej h, czyli ta, ta, ta nasza objętość. Ona zależy od h. Musimy wyznaczyć jej objętość największą, czyli będziemy analizować. A my wiemy, że do analizy wystarczy wziąć to, co jest pod pierwiastkiem, czyli zrobimy sobie funkcję g od h do naszej pochodnej, bo będziemy tutaj analizować za pomocą pochodnych, czyli mamy cztery h kwadrat odjąć h do trzeciej i to już zrobię na następnej stronie. No i mamy naszą funkcję g od h, którą będziemy analizować. Wyznaczymy sobie jej pochodną. Czyli mamy g od h, pochodna g od h, no to tutaj mamy osiem h odjąć trzy h kwadrat. W takim razie, o, duże h, rzecz jasna. Yy, funkcja przyjmuje wartość największą i najmniejszą wtedy, gdy pochodna jest równa zero. W ta- takim razie pochodna ma być równa zero, no to liczymy nasze miejsca zerowe naszej funkcji pochodnej.
Przyrównujemy do zera, wyciągam sobie h, czyli wychodzi na to, że mam osiem odjąć trzy h, tak po prostu. Czyli h musi być równe zero lub osiem ma być równe trzy h, zatem h powinno być równe osiem trzecich. Przyda nam się jeszcze wykres tej naszej pochodnej do analizy. Tutaj już szybciutko e, mamy nasz, e, naszą oś. Mamy zero i osiem trzecich. Nasza parabola, bo to jest funkcja kwadratowa, ma ramiona skierowane w dół, przechodzi przez miejsca zerowe. I w takim razie mamy wykres. Teraz analiza naszej funkcji razem z pochodną. W takim razie tutaj mamy nasze h, tutaj mamy naszą funkcję g, tutaj mamy pochodną funkcji g i mamy tak, i mamy tak, od zera do osiem trzecich, osiem trzecich i od ośmiu trzecich do plus nieskończoności. Dobra, w nawiasy tutaj powstawiam. Tutaj ma, o, mamy po prostu osiem trzecich, tu nawiasy okrągłe, tu obojętnie, niech będzie okrągłe. Dobra, dla osiem trzecich wiemy, że pochodna przyjmuje wartość zero. Pochodna w tym pierwszym przedziale jest dodatnia, tutaj jest ujemna, w takim razie pochodna jest dodatnia tutaj, tutaj jest ujemna. W takim razie nasza funkcja, tutaj skoro pochodna jest dodatnia, to funkcja rośnie, tutaj maleje i z tego wynika, że w tym, w tym punkcie ona ma maksimum. W takim razie nasza objętość jest największa dla ośmiu trzecich, kiedy h jest równe osiem trzecich. Dlaczego, jeszcze wracając, dlaczego ja tutaj napisałem tylko taki przedział, a nie wcześniejszy? Bo pamiętamy, że h nasze ma należeć od zera do czwórki, a zero już się nie łączy, to, to, to co jest wcześniej nas w ogóle nie interesuje, więc ja już to po prostu pominąłem. W takim razie nasze r, które było cztery pierwiastek cztery odjąć h, będzie wynosić, w takim razie mamy cztery pierwiastek z cztery odjąć osiem trzecich, no to mamy cztery pierwiastki z czterech trzecich po odjęciu, tyle nam wyjdzie, a to się równa osiem pierwiastków z trzech na trzy po usunięciu niewymierności. W takim razie nasz, jeżeli to jest nasze R, no to mamy pole podstawy jest równe dziesięć razy dwa promienie, czyli Czyli mamy tak, czyli to jest dwadzieścia razy osiem, to to jest sto sześćdziesiąt przez trzy, no i pierwiastka z trzech, rzecz jasna. To jest nasze pole podstawy. No to w takim razie, skoro wiemy, że dla takiego H objętość jest największa, my tej objętości już liczyć nie musimy, ale mamy powiedziane w zadaniu, że wyznacz pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa, dlatego zajmiemy się polem powierzchni całkowitej, które policzymy z, ze wzoru też tradycyjnego, że tak powiem, czyli pole podstawy plus pole boczne, a pole boczne to są cztery pola ścian. Ściany są takie same. Pole boczne to, to jest cztery pola ściany, zatem to jest cztery razy A razy H na dwa. W takim razie to, to się już tutaj pięknie skraca, zostaje nam dwójka, czyli mamy dwa razy A, czyli dziesięć i nasze H. Czym było H? H to było osiem, odjąć duże H, bo tu mówimy o polu ściany. W takim razie osiem odjąć osiem trzecich, to jest szesnaście trzecich. I to podstawiamy tutaj. A zatem mamy dziesięć razy dwa to jest dwadzieścia, razy szesnaście to jest trzysta dwadzieścia trzecich. A zatem nasze pole całkowite to jest pole podstawy, które było tu, czyli sto sześćdziesiąt pierwiastków z trzech na trzy plus trzysta dwadzieścia trzecich. Można by było jeszcze wyciągnąć tutaj co nieco przed nawias, czyli sto sześćdziesiąt trzecich przed nawias, to w środku zostanie nam w nawiasie pierwiastek z trzech plus dwa i oto mamy komplet.